Proszę wszystkich o powstanie i pochylenie się. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, otwieram obrady uroczystej sesji Rady Miejskiej w Lidzbarku Warmińskim. Jest to sesja uroczysta z okazji 707. rocznicy nadania praw miejskich Lidzbarkowi Warmińskiemu. Dlaczego wymieniłem dokładny skład Rady Miejskiej? Ponieważ ponownie większość w Radzie ma Warmia nasza mała ojczyzna. Świadczy to o tym, że kierunek rozwoju miasta obrany przez trzy poprzednie rady został zaakceptowany i wysoko oceniony przez naszych wyborców. Z tego tytułu mam ogromną satysfakcję i jednocześnie dodatkową motywację do dalszej natężonej, wytężonej pracy na rzecz rozwoju naszego miasta i poprawę jakości życia Lidzbarczan. Jako radni jesteśmy ludźmi o zróżnicowanych poglądach. 1 grudnia 2014 roku, składając ślubowanie, zobowiązaliśmy się do wierności Konstytucji i prawu Rzeczpospolitej Polskiej oraz do sprawowania obowiązków radnego godnie, rzetelnie i uczciwie. Uważam, że Lidzbark Warmiński zmienia się we właściwym kierunku. Zdecydowana większość mieszkańców popiera te zmiany. Widoczna jest też integracja społeczeństwa w działaniach na rzecz rozwoju miasta. Nastąpiły bardzo pozytywne zmiany w mentalności mieszkańców, w szczególności młodzieży, co zauważam codziennie jako czynny nauczyciel. I tu zwracam się z apelem do młodzieży. Tak trzymać, bo za kilka lat czy kilkanaście lat wy będziecie rządzić naszym pięknym grodem. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.
Witam serdecznie wszystkich zebranych. Szanowni Państwo, obejmując urząd burmistrza, zastałem wiele inwestycji w trakcie realizacji. Pierwsze miesiące mojej pracy było to zapoznawanie się i kontynuacja realizowanych działań, w tym kilku kluczowych dla rozwoju miasta.
Kolejną ważną inwestycją była budowa term warmińskich, realizowana we współpracy ze Starostwem Powiatowym. Ta inwestycja właśnie jest kończona i wszyscy oczekujemy finalnego efektu. Podziwiać już można zakończoną budowę oranżerii. Projekt zakończony 31 lipca jest już atrakcją turystyczną. Odwiedzaną przez mieszkańców, ale także naszych gości. 12 września odbędzie się oficjalna inauguracja, na którą już dziś serdecznie zapraszam. Zakończyliśmy badania archeologiczne amfiteatru. Przygotowujemy się do rozpoczęcia prac budowlanych. W chwili obecnej trwają uzgodnienia z konserwatorem zabytków dotyczące projektu przebudowy. Rozpoczęliśmy rozbudowę bazy sportowej przy Stadionie Miejskim na ulicy Bartoszyckiej. Powstaną tam 4 korty zewnętrzne, sportowa hala wielofunkcyjna i siłownia zewnętrzna. Planujemy zakończenie tych prac jeszcze w tym roku. Najistotniejszą sprawą rozwoju miasta jest utworzenie w Lidzbarku Warmińskim uzdrowiska. Przed nami wiele wyzwań z tym związanych. Mamy już wyznaczoną strefę uzdrowiskową, przygotowujemy zmiany w planie zagospodarowania przestrzennego. Chciałbym z tego miejsca uspokoić pesymistów, których także ja byłem pesymistą, nie ukrywam tego. Uzdrowisko to nie zwolni rozwoju naszego miasta. Nada mu charakter turystyczny i miano kurortu. Jest to kierunek rozwoju najbardziej korzystny dla Lidzbarku Warmińskiego. Dziękuję panu marszałkowi Jackowi Protasowi i staroście Janowi Harchajowi za pomoc i cenne rady. Wsparcie panów jest dla mnie ogromnie ważne.
Dyskusyjna sprawa, ja myślę, że nie. Termy warmińskie, wspólne przedsięwzięcie powiatu. Ja chcę tylko, szanowni państwo, powiedzieć jedno. My po prostu nie bardzo sobie jeszcze zdajemy, bo nie bardzo wiemy, jak te termy wyglądają. Za chwilę państwo będziecie z nich korzystać i dopiero się przekonacie, że to nie jest parę metrów kwadratowych jakiegoś kąpieliska, tylko to jest wiele atrakcji, włącznie ze strefą aktywną, rekreacyjną, spa, z centrum konferencyjnym, z kręgielnią, ścianką wspinaczkową, pełną infrastrukturą, boisko, kort tenisowy, pełna infrastruktura sportowa, rekreacyjna, a co też ważne, Miejsca noclegowe, 204 miejsca noclegowe. W związku z tym termy są przygotowane właśnie pod całe rodziny, nie jako miejsca hotelowe, pokojowe, ale całe rodziny, gdzie mamy 33 domki, z których możemy korzystać.
Pan burmistrz, który jest samorządowym debiutantem, bardzo szybko pojął, bardzo szybko zorientował się, że te plany, które zostały zarysowane na najbliższe lata, są po prostu dobre, mądre i efektywne. Lidzbark Warmiński ma olbrzymią szansę, ażeby dzięki całej tej infrastrukturze, którą już zbudowaliśmy i dzięki dalszemu kontynuowaniu drogi w kierunku uzyskania statusu uzdrowiska, w tych właśnie usługach budować miejsca pracy i lepszy dobrobyt dla naszego miasta. Tak jak już wspomniałem, miasto jest podzielone na strefy. I tylko w strefie A występują tak naprawdę prawdziwe ograniczenia, jeśli chodzi o rozwój przemysłu. Zachęcam Państwa, żebyście spojrzeli na rankingi gmin i powiatów w kraju. Zresztą w ostatnim rankingu powiat lidzbarski ze względu na poziom inwestycji znalazł się na czwartym miejscu w Polsce. Gratuluję, panie starosto. Każde miasto, każdy samorząd musi znaleźć swoją drogę rozwoju, swoją, indywidualną. I Lidzbark Warmiński wkroczył na taką drogę, ona się wpisuje w ideologię Cittaslow idealnie. Najwięcej tych miast Cittaslow jest we Włoszech. Jak Państwo jeździcie po Toskanii czy po innych regionach, widzicie przepiękne, śliczne miasteczka, gdzie rzeczywiście to życie tam toczy się może troszeczkę wolniej, ale gdzie z kolei jest mnóstwo ludzi, mnóstwo turystów. My dążymy do takiego modelu, żeby ludzie chcieli tutaj przyjeżdżać, żeby ludzie chcieli tutaj żyć. Dzisiaj mnie osobiście pyta wiele osób o ceny mieszkań w Lidzbarku, czy można kupić. Najczęściej pytają o kawalerki, żeby mieć takie mieszkanie po prostu no, jakieś takie, żeby można było przyjechać na tydzień czy na parę dni. To świadczy o tym, że ludzie poczuli już ten klimat lidzbarski. Zrobiliśmy bardzo wiele, ale przed nami jeszcze nowe wyzwania i nowe cele. Jestem głęboko przekonany, że dzięki współpracy i wzajemnemu zrozumieniu te cele będziemy osiągać.
I nie mamy innego celu jak ten, który żeśmy zdeklarowali, i to jest podstawowy program naszego działania. Jeśli nam pomożecie, to sądzę, że ten cel uda nam się wspólnie osiągnąć. Jak? Pomożecie? No.
Rada Miejska w Lidzbarku Warmińskim uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Nadaje tytuł Zasłużony Obywatel Lidzbarka Warmińskiego panu Arturowi Ryszardowi Weissowi. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Szanowni Państwo, pan marszałek <clears throat> wyręczył mnie w uzasadnieniu do tej uchwały. Mówił o ludziach, którzy posiadają wizję, ale samo posiadanie wizji nie wystarcza, trzeba umieć tą wizję zrealizować. Ja uważam, przez 12 lat współpracy z panem Arturem Weissem, uważam, że to jest właśnie taki człowiek, który miał wizję, umiał tą wizję swoją zrealizować przez pozyskiwanie ogromnych środków właśnie w tym celu, żeby nasze miasto wyglądało tak, jak w obecnej chwili wygląda. Mogę Państwu powiedzieć, że w ciągu ostatnich 4 lat, tylko ostatnich 4 lat, miasto nasze, Lidzbark Warmiński, wraz oczywiście z niektórymi inwestycjami powiatu na terenie naszego miasta, zrealizowaliśmy inwestycje w wysokości ponad 200 milionów złotych. To są dla uświadomienia, to są prawie 4 budżety, to są prawie 4 roczne budżety naszego miasta. Także podjęliśmy taką uchwałę większością głosów, ponieważ uważamy, że pan Artur Weiss zasłużył na ten tytuł, aby go uhonorować tytułem właśnie Zasłużony Obywatel Lidzbarka Warmińskiego. Dziękuję panu bardzo. Państwu bardzo. A właśnie ten dokument i medal Zasłużony Obywatel Lidzbarka Warmińskiego wręczymy panu Arturowi Weissowi przy najbliższej okazji. To jeszcze ustalimy z panem Arturem Weissem.
Grzechem rzeczywiście byłoby, aby tego nie kontynuować, aby nie dbać w dalszym ciągu o to, aby ten dynamiczny rozwój osiągał i zachował dotychczasowe tempo. To oczywiście nie jest łatwą sprawą, bo wydawałoby się, że już wiele zostało zrobione, już niedużo więcej się da. Ja jestem przekonany, że jeszcze wiele można, wiele wspaniałych pomysłów przed nami. Dotychczasowe, zrealizowane pokazały, że Władze samorządowe przy, w mojej ocenie, możliwie najlepszej współpracy, jaka była możliwa, potrafią zgodnie osiągać to, czym możemy się szczycić i z czego możemy być dumni nie tylko w naszym województwie, ale i w całym kraju, bo przecież rzeczywiście Lidzbark w ostatnim czasie 25-lecia samorządu wykorzystał ten okres bardzo dobrze, niewątpliwie wzorowo. Ale działo się to tak nie dlatego, że mieliśmy szczęście, bo owszem, szczęściu trzeba pomóc, ale że mieliśmy szczęście właśnie do takich, a nie innych władz. Jestem o tym głęboko przekonany, o ich determinacji, zaangażowaniu, wizji i konsekwencji właśnie w dążeniu do celu, bez względu na problemy, których przecież po drodze nie było mało. Za to serdecznie dziękuję i tego serdecznie gratuluję. Tak jak Lidzbark prężnie się rozwijał, tak również warto wspomnieć o tym, iż nasz kraj, a mówi o tym ostatnia publikacja w bardzo poczytnym, ale też opiniotwórczym piśmie europejskim The Economist, mówi o tym, iż Polska od 2007 roku rozwijała się najszybciej spośród wszystkich krajów Unii Europejskiej i osiągnęliśmy 33% wzrost gospodarczy. Dla porównania podam, że średnia w Unii Europejskiej wynosiła 2%. Świadczy to, myślę, też o
Dzięki temu mogliśmy pójść naprzód i osiągnąć sukces, który przysporzył nam szacunku i uznania w świecie. W krótkim czasie Polska stała się silniejsza, a Polakom zaczęło żyć się lepiej. I jest to fakt niepodważalny.